Lubisz tracić swój czas? Czy po prostu boisz się powiedzieć konsultantowi, że nie chcesz jakiejś oferty? Zastanów się, kto tak naprawdę traci na Twoim braku asertywności. O umiejętności mówienia nie i odpowiednim prowadzeniu rozmowy właśnie w dzisiejszym odcinku. Ile razy spotkałeś się z sytuacją, kiedy dzwoni do ciebie jakiś konsultant, zaczyna rozmowę, opowiada o swojej ofercie, a ty pomimo tego, że nie jesteś zainteresowany, jakoś nie umiesz szybko zakończyć tej rozmowy. I teraz, jeżeli jeszcze na samym początku rozmowy coś cię zainteresuje, to sprawa jest zrozumiała, bo być może konsultanci są tak szkoleni, że pokazują jakieś atuty albo w sposób psychologiczny podchodzą ciebie w taki sposób, byś wyraził jakieś wstępne zainteresowanie, po czym pokazują ci jakąś opcję, która zupełnie ciebie nie interesuje i ponieważ zbudowałeś jakąś tam formę mikrorelacji, już głupio ci jest odpowiedzieć, że nie jesteś zainteresowany, czy też nie umiesz w sposób jednoznaczny zakończyć rozmowy. Tylko pomyśl, kto na tym traci tak naprawdę. Bo konsultant, jego zadaniem jest dzwonienie do klientów i zapewne ma jakąś prowizję od podpisanej umowy, ale jego podstawowym zadaniem jest po prostu dzwonić. I tak naprawdę, w zależności oczywiście od konkretnych firm, od konkretnych obszarów, może się okazać, że jego interesuje po prostu rozmowa z tobą. Ciebie nie bardzo, dlatego że masz swój czas, swoje życie i nie powinieneś tracić czasu na coś, co jest dla ciebie w ogóle nieprzydatne i niepotrzebne. Ja w dzisiejszym odcinku chcę opowiedzieć nie tylko o tym, żeby szybko i asertywnie selekcjonować pewne rozmowy i albo je prowadzić dalej, kontynuować, jeżeli jesteś nimi zainteresowany, albo szybko je kończyć, ale też o przypadkach jakiegoś dziwnego braku zdrowego rozsądku w rozmowach biznesowych, które ja doświadczam, które doświadczałem na przestrzeni ponad 20 lat, kiedy byłem handlowcem, kiedy jestem handlowcem, ponieważ ja nieprzerwanie od początku mojej kariery zawodowej, czegokolwiek bym się nie łapał, cokolwiek bym nie robił, prowadząc nawet agencję marketingową, cały czas jestem handlowcem. I chciałbym Ci opowiedzieć o kilku przypadkach, które być może nawet gdzieś znasz z autopsji, być może jesteś po jednej czy drugiej stronie słuchawki. I chciałbym, żebyś zastanowił się nad tym, ponieważ jest to sytuacja, w której naprawdę wiele można stracić niepotrzebnego czasu. Powiem Ci sytuację, która przytrafia nam się na szczęście stosunkowo rzadko, ale jednak. Prowadzę rozmowę z bardzo ciekawym klientem, przedstawiam mu ofertę, on jest żywo zainteresowany, rozmowa jest dosyć długa, prosi mnie o jakąś tam ofertę, ja mu wysyłam. Powiedzmy, że jeszcze jednorazowo udaje się fajnie porozmawiać, po czym klient znika. Był bardzo zainteresowany ofertą, chciałbym do niego, chciałby ten kontakt był, że tak powiem, gorący.
Po czym nagle go nie ma. No, zrozumiała sprawa. Może wyjechał, może zachorował, może z jakichś przyczyn, powiedzmy, w danej chwili, kiedy ja dzwoniłem, nie był w stanie odebrać. To wszystko jest zrozumiałe. Tylko wyobraź sobie sytuację, w której mijają kolejne tygodnie, ja dzwonię, on nigdy nie odbiera, w końcu piszę maila, nie odpisuje. Zaczynam myśleć, że coś może się stało, no może naprawdę zachorował, jakiś wypadek i tak dalej. <clears throat> Sprawa, jeszcze raz podkreślam, była gorąca, bo gdyby to był jakiś temat taki chłodny, to wiadoma sprawa, nie przeżywałbym tak tego, nie zawracałbym sobie głowy. I w końcu po miesiącu wpadam na pomysł, przez przypadek znajduję w korespondencji kontakt do innej osoby, która też z nami gdzieś tam na pewnym etapie rozmów rozmawiała. Dzwonię, pytam, czy coś się stało, a klientka, koleżanka klientki, z którą rozmawiałem, mówi: nie, nie, pani Kasia jest. Ja mówię, ale coś się stało, bo nie odbiera. A nie, nie, wie pan co, bo nie miała czasu, bo na razie ten temat jest na później przełożony. No i teraz to, co mnie zastanawia, dlaczego ta pani Kasia, nazwijmy ją panią Kasią, dlaczego pani Kasia nie mogła mi wprost powiedzieć? Dlaczego nie mogła odebrać? Dlaczego nie mogła powiedzieć: panie Ryszardzie, nie mam teraz czasu, proszę zadzwonić za 2 tygodnie. Panie Ryszardzie, przez najbliższe 2 miesiące nie będziemy do tematu podchodzić. Panie Ryszardzie, przecież ja do pana zadzwonię, mam od pana kontakt, proszę nie dzwonić, ja nie mam czasu. Cokolwiek, tak? Każda z tych odpowiedzi miałaby swoją wartość i byłaby w pełni akceptowalna. Sprawiłaby, że ja bym po pierwsze wiedział, jaka jest sytuacja, nie martwiłbym się, nie kłopotał, czy moja oferta na pewno dotarła, czy coś tam się zadziało, czy może, nie wiem, nie wybrali innej firmy, a pani Kasia nie jest w stanie mi powiedzieć, nie jest w stanie powiedzieć, że jednak zdecydowali się na inną firmę i tak dalej. Powiem wam szczerze, że na przestrzeni 20 lat miałem kilkanaście takich przypadków i nigdy ich nie zrozumiem. Nigdy ich nie zrozumiem z dwóch przyczyn. Po pierwsze jest to marnowanie mojego czasu, no bo tak jak mówię, no ja bym po pierwsze już nie zajmował się tematem, wpisałbym go sobie do bazy danych, do CRM-a, na przyszłość, na później, albo wprost, gdyby ktoś mi powiedział, proszę nie dzwonić, temat jest mi znany, panie Ryszardzie, fajnie się rozmawiało, będziemy wracali do tematu, ja do pana oddzwonię. Dla mnie to by było całkowicie jasne. Natomiast dlaczego ja kłopoczę się, dlaczego ja marnuję swój czas? I teraz ktoś powie, no dobra, ale to jest twój czas, to jest tak naprawdę część twojego zawodu, przecież to twoja sprawa, tak, że ty sobie tam kłopoczesz czas, przecież ta pani nie musi od ciebie brać żadnej oferty i tak dalej. W pełni się zgadzam, tylko teraz odwróćmy tą sytuację. Dlaczego ta pani Katarzyna, pani Kasia, podkreślam, że imię jest fikcyjne, dlaczego ona wprost nie powie? Przecież musi widzieć przychodzące połączenie ode mnie, w tym czasie musi czekać, niezależnie od tego, co mówi, co myśli, o matko, znów dzwoni, albo nie wiem, nic nie mówi, ale gdzieś tam musi przeczekać, tak, ten, bo nie odpowiada.
Ja zawracam jej głowę, zawracam jej czas. Myślę, że w jakiś sposób ją stresuję tym, że dzwonię po raz 20 na przeciągu, nie wiem, miesiąca czy 2 miesięcy. Piszę do niej maila. Dlaczego nie odpisze mi jednym zdaniem? Słuchajcie, ja tego nie rozumiem, nigdy chyba tego nie zrozumiem. I jednocześnie, jeżeli oglądają mnie takie osoby, które no gdzieś tam postąpiły w ten sposób, postępują, bardzo was proszę, nie marnujcie swojego czasu. Nie, przecież to są dla was jakiś dodatkowy stres tak naprawdę, o ile tylko nie jesteście osobą złośliwą, która chciałaby komuś, że tak powiem, no, przeszkodzić w kontekście marnowania jego czasu. Ale takich rzeczy nie zakładam. Natomiast słuchajcie, są jeszcze przypadki, gdzie właśnie klient wybrał inną firmę i przez pół roku handlowiec, czy ja, czy ktokolwiek inny dzwoni, pyta, wypytuje, właściwie to nie wypytuje, wypytuje w mailach, natomiast w telefonie totalna cisza, głusza, po czym się okazuje, że klient wybrał ofertę inną. Czy nie można było od razu tak zrobić? Przecież ja bym nie dzwonił, przecież ten klient nie miałby tego czasu niepotrzebnego patrząc, zajmowanego przeze mnie, patrząc, że ja do niego coś piszę, być może jakiegoś stresu przeżywać, że widzi, że ja dzwonię. No, moi drodzy, nauczmy się mówić nie. To jest jedna sytuacja. Sytuacja, która się najczęściej zdarza w kontaktach handlowych. Natomiast generalnie rzecz biorąc, mamy sytuację jeszcze drugą, w której częstszą chyba tak naprawdę, w której, słuchajcie, ktoś do nas dzwoni, konsultant, na którą to rozmowę nie jesteśmy przygotowani, najczęściej w ogóle jej nie chcemy, często łapie nas w sytuacji, w której jesteśmy zajęci i nie mamy czasu na jakieś rozmowy. No i właśnie, i teraz tak, jeżeli ktoś dzwoni do nas z ofertą, na przykład kolejnym numerem telefonu, podczas gdy my mamy już 3 i przynajmniej o 2 za dużo. Dlaczego nie możemy od razu powiedzieć nie? Nie dziękuję bardzo, do widzenia. Nie dziękuję, dziękuję bardzo, nie jestem zainteresowany, miłego dnia, do widzenia. Przecież po pierwsze, nic nas to nie kosztuje, załatwimy całą sprawę w ciągu dosłownie 5 sekund, zamkniemy sprawę, w tym momencie nie nadwyrężymy tej osoby, ona sobie będzie mogła dzwonić i poświęcać swój czas na osoby być może zainteresowane, nie stracimy swojego czasu, nie będziemy się stresowali, bo nie będzie ktoś nam, że tak powiem, nawijał makaronu na uszy jakąś niepotrzebną rozmową o niepotrzebnych sprawach. Najczęściej jednak obserwuję sytuację, szczególnie u osób starszych, tutaj mogę przykład dać mojego taty, który potrafi kilka minut spędzić na jakimś tam wysłuchiwaniu, później coś panią wypyta i pomimo, że nie jest zainteresowany, to nie umie wprost powiedzieć, że nie jest zainteresowany i odłożyć, zakończyć tą rozmowę. Oczywiście wynika to z jakiejś pewnej kultury jego, z tego, że jako osoba powiedzmy innego pokolenia, gdzie wszyscy jednak ten szacunek ze względu chociażby na brak tak dużych kontaktów digitalowych był, czy też telefonicznych, bo te telefony nie były tak dostępne, może jakiś większy, ludzie nie zawracali sobie głowy jakimiś niepotrzebnymi sprawami, bo nie było tyle produktów, no ale mimo wszystko jest to marnowanie jego czasu. Jeżeli ktoś do niego dzwoni, tak naprawdę powinien dosyć szybko powiedzieć, że nie jest zainteresowany i zakończyć rozmowę.
To mu doradzałem, mam nadzieję, że gdzieś tam będzie szedł w tym kierunku i wszystkim Wam doradzam dosyć szybkie kończenie rozmów, bo jest to z korzyścią dla obu stron. Jeżeli oczywiście jesteście zainteresowani, rozmawiajcie, wchodźcie w temat i tak dalej, ale wtedy też z kolei pamiętajcie o tym szacunku, żeby starać się gdzieś tam komuś wyznaczać terminy i daty, gdzie adekwatne do Waszych potrzeb. Ja oczywiście rozumiem sytuację, w której dzwonię do kogoś, ktoś nie może odebrać i może się tak zdarzyć. Całkowicie to rozumiem, że 5 razy z kolei, kiedy będę dzwonił w poniedziałek, w środę, za 2 tygodnie, no akurat trafię na sytuację, w której klient jest zajęty i nie jest w stanie mi odpowiedzieć. Ja to w pełni rozumiem, może nawet 10 razy, ale wtedy mógłby napisać jakiegoś SMS-a, albo szybko, nawet widząc, że już dzwonię po raz 10 w ciągu 2 miesięcy, szybko odebrać, powiedzieć: bardzo przepraszam, ale ciągle mnie łapie pan na spotkaniach, ja do pana oddzwonię, na przykład, tak? I byłoby jasne. Więc to są takie sytuacje, w których niepotrzebnie narażamy na szwank nasz czas, nerwy, czas jakiejś tam obcej osoby. No powiedzmy, że ta obca osoba nas tak bardzo nie interesuje, bo to ona ma interes, to jest zrozumiałe, ale z takiej po prostu ludzkiej życzliwości dbajmy o tą asertywność i starajmy się mówić nie, tak? Mówić nie w sposób kulturalny, w sposób zrozumiały, bo wracając jeszcze do tych kontaktów handlowych, tak? Ktoś powie, słuchajcie, że może te moje przypadki, czy innych handlowców, z którymi rozmawiałem, to są właśnie takie przypadki, gdzie ktoś naprawdę nie mógł odebrać. Ja go zawsze łapałem, nie wiem, w takiej sytuacji, w której <clears throat> no, był zajęty albo w ogóle go nie było, no, nie wiem, zmienił telefon i tak dalej. No właśnie, słuchajcie, nie. Bo z takich śmiesznostek trochę, ale powiem wam, że były takie przypadki, kiedy wielokrotnie do kogoś dzwoniliśmy, sprawa była bardzo gorąca, przez miesiąc nie można było się skontaktować, nigdy nie odbiera telefonu, nie odpisuje. I jeżeli wzięło się inny telefon, zupełnie nieznany klientowi numer, to on natychmiast odpowiadał. No i jak do tego podejść? No to jest właśnie ta sytuacja, o której mówię. Proszę was, bądźcie asertywni, bądźcie wyrozumiali dla siebie przede wszystkim, ale i dla klienta, który do was dzwoni, do tej osoby, z którą się kontaktujecie. Wydaje mi się, że to będzie taki mały handlowy wkład w ulepszanie relacji i to wam bardzo polecam, zachęcam, róbcie to dla nas wszystkich tak naprawdę. I to chyba wszystko w tym odcinku, w którym chciałem wam powiedzieć o tym konstruktywnym mówieniu nie. Zachęcam was do tego, zachęcam was do tego, żeby albo słuchać klienta i tu mówię to głównie dla handlowców, tak, i słuchać tego, co on ma do powiedzenia i reagować w odpowiedni sposób, albo wprost mówić po prostu, że nie jestem zainteresowany tą rozmową, dziękuję bardzo, do widzenia.